Siema, z tej strony WOKS, to y, mój pierwszy filmik w ogóle na... Y, w ogóle mój pierwszy filmik, ale, ale też pierwszy filmik y, ze Star Wars Battlefront dwa. Będę też nagrywał inne filmiki. Y, będę nagrywał też inne filmiki, na przykład, nie wiem, y, coś z Lego, coś, y, coś z Minecrafta, ale na razie zacznę od Star Wars Battlefront dwa. Na początku nowe konto, znaczy no takie, dobra, woksy, accept, yy, new game, play. Pierwszą misję mamy na widać Geonosis.
My first day as a member of the five oh first. It was hot, it was sandy, chaotic.
Um,
Nothing at all like the simulations on Kamino.
hmm.
Of course, that's pretty much the way it was for all of us, wasn't it?
Mhm, wiem.
All that breeding, all those years of training. It doesn't really prepare you for all the screaming or the blood, does it? Frankly, I'm still amazed we ever made it through the first hour.
O, jak, jak strzelili tego droida.
Never mind the first day.
Dobra, mamy tutaj, mamy tylko jednego klona. Dobra, spawn.
Your simulation days are over, Trooper.
<laughs> Spawn, jak w Minecrafcie. Spawner.
This is a real battle.
O, tylko kamerkę sobie na...
And if you mess up, you'll really end up in a world of pain.
Znaczy nie kamerka, tylko mikrofon.
Now get out there!
Dobra, widać już... Gra się zaczyna.
Some activity has been reported in the vicinity of Checkpoint Alpha.
<laughs> E, mamy już misję.
Get there and secure the area.
O, M. Można też sobie... Q? Co robi? Y, nie widziałem. Super. Tylko wyłączę na razie.
Droid scouts have been detected in the area. Take them out before they can report our position.
Mm. Dobra, tylko... Dobra, muszę zabić tych koleżków. O, co ty robisz, koleś? Muszę cię zabić, wiem, ale jakby... A może zostaniemy przyjaciółmi? Nie. Hehe. Wezmę twoje życie w słoiku. <laughs> Dobra, tego jeszcze muszę... Kurde, amunicja, amunicja! Okej. Spawn. Gdzie? Gdzie ja? A tam. Zaraz go zesnajpię. Tu mamy kolesia. Ty, on mnie widzi. On mnie widzi.
Można widzieć kolesia takiego. Nie. Muszę do niego iść i z nim pogadać. Koleś, koleś. Wiem, wiem, wiem. Wiem, o co ci chodzi, wiem, wiem, jesteś samotny. Jak cię zabiję, już nie będziesz samotny. Będziesz w droidowym niebie. Albo w piekle.
Nice work, Clone.
Nie wiem.
Let's hope those scouts didn't get word back to their army.
E. A.
Now, finish off that damaged Hellfire droid using your thermal detonators.
E. Co to? A. <laughs> Okej. Cóż to... Tego diabła rozwalić? To coś mam rozwalić? Może bombą? Nie no. Wezmę, rzucę ci bombę.
Good job, but the droid army is headed this way.
Haha.
Capture the downed Techno-Union ship to secure a stronger foothold for our troops.
Uj. Dobra. Co mam teraz zrobić? A, przejąć bazę. Haha. Y, ty zauważyłeś mnie? Rzucę ci piłkę. Nie!
Our troops need health and ammo.
Sobie rzuciłem.
Go to the downed Techno-Union ship and switch to the engineer class at the command post there.
Brrr. Chciało mi to wyjść. Ła. Ej. Rzucę ci piłkę, Burek. Łap. No. Nie mam już piłek. Piłek nie mam, piłek nie mam. Dobra, dobra. Ale niektó- niektóre klony to jest fajne, że... O. Inżynier.
Good. Now use your fusion cutter to repair the health and ammo droid.
Ła, po trzy strzały. Muszę go naprawić. O, jest, tak. Tutaj. Dzięki. Dzięki, Czesiu. Mogę ci mówić cześć? A może chcesz być Tomek? Będziesz Czesiem. O, jak go za pleców, jak go... Nie, nie, co... Nie. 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 O, a to co to? Śmieci? A, a tak, mam to naprawić, tak? Mam to naprawić? Jaj sobie nie... Nie! Niestety. Dobra.
Nice work, Trooper. The C I S have sent in a column of spider walkers. Get to the A T T E clone and make it fast.
A, mam do niego iść, tak.
Now take one of those walkers down before they do some serious damage.
<laughs> A mam to rozwalić, co? Mam to rozwalić, tak? Mam to rozwalić? Czy mam pójść z tym na herbatkę?
O, jak go napierdzielam. Ui, hi, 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 jak go nawalam. Aha. He, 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 he. He, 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 he. Dlaczego ty jesteś taki jak słoń? Jak słoń. No, no, łapaj, łapaj. Łapaj go.
A Geonosian got killed and dropped a holocron on top of the Techno-Union ship.
Holokron? Znam holokron, ale...
Use a command post to switch to the Jet Trooper class.
Muszę go rozwalić! Dobra. Po co? Już wyjdę stąd. Wow! No wiem, że ci wchodzę pod nogi, ale bez przesady, nie musisz mnie deptać. Idę, idę. Co to taka muzyka jest? Dobra, co mam? Ło, Jet Trooper, już się zaczyna dobra zabawa.
Now use your jump jets to get up there and acquire that holocron and bring it back to Checkpoint Alpha.
<laughs> Gdzie mam teraz? Do holokronu?
Who knows what secrets it might hold.
Gdzie one? Bo ja gram drugi raz, bo mam drugie konto, ale... Wiem, o co chodzi. Dawno nie grałem w to. Na, w tą misję. A tutaj jest holokron. No! Dobra. Jet Trooper. O, na górę, na górę. Holokron. Tak wygląda holokron tutaj? Co? Co to za holokron? On jest kwadratowy. Jak w Minecrafcie. A nie. Jak... Dobra. <laughs>
The C I S are holed up in the cliff bunker.
Tutaj miałem ustawić?
Get up there and take over that post. It will give us a strong vantage point on the battlefield.
Hmm. A, mam lecieć tutaj, tak? No, tak. Ło, nie chciałem ci zaglądać. Niezręczna sytuacja. Okej. Zoro, dawaj, dawaj, leć, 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 dolecisz, dolecisz, jesteś hardcorem. Nie! Nie.
Leć, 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 jesteś hardcorem, wierzę w ciebie. Nie. Ups. Co, co to takie niebo? Co? Co to za niebo? O, wierzę, nie. To jak ja mam tu dolecieć? Ludzie! Ups, sorry. O, o, do góry, do góry. Jest! Przejmę tylko bazę. Ja przejmuję bazę i skaczę po bazie. <laughs> Mm. Dobra, jeszcze... Y, co, kto tu? Ty! Nie, <laughs> o nie. W tej, w tej tutaj serii będzie także w Battlefroncie oczywiście, bo mm, będzie ten, to tutaj będzie jedna misja, jeden odcinek, druga misja, drugi odcinek, no tak stopniowo. Nie, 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 leć tam, leć. Jest. Jest tu jakiś ham? Cokolwiek? Nie. <laughs> Hehe, nie ma, nie ma. O, a tutaj w przejęciach na przykład bazy to o to chodzi, że trzeba tu stać i...
We need some snipers to pick off some droids and help thin out the C I S forces.
żeby zrobiło się niebieskie. No co to za niebo?
Grab a sniper rifle and take out some droids.
Hmm. A, mam teraz zmienić się na snajpera. Klona snajpera. I popoś... I poposzczelać. O, fajnie tu jest, że można dwa razy. Dwa razy przybliżyć. I gdzie ja mam teraz snajpić? Tutaj? Dobra, zesnajpię tego kolesia. Gdzie on? Gdzie ty jesteś? Nie, to mój. O, jest. Jest, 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 jest. To mój. O, to jest droid do snajpienia. Yeah. A nie, to nie ja. Okej, gdzie to? Gdzie? Tu jest jakiś snajper. Snajper. A to kto? Snajper. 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 A rzucę bombę? Aha! Ty, ty, ty! Co ty mnie za plecami? On mnie za plecami walił.
Those spider walkers are tearing us to ribbons. Get to a C P and switch to the heavy trooper class.
On mnie w plecy wbił. Heavy Trooper? A, Heavy Trooper zmieni się na Heavy Troopera, czy co? Czy iść? Zmieni się chyba na he... Tak, Heavy Troopera. Ale fajnie wygląda jak e, Kapitan Rex, tylko taki z bazuką. <laughs> Spawn! Spawn!
Now take your rocket launcher and give one of those spiders a taste of some heavy fire.
Rocket Launcher, wiem. Prosto! Bam! Prosto! Bam! Jeszcze raz? Tak, jeszcze raz. Bam! Bam!
Master Windu has arrived on the battlefield. A lightsaber will come in handy against these droids.
<laughs>
Let's knock down the C I S reinforcements a bit.
I to jest fajne, bo w niektórych misjach trzeba wcisnąć na przykład F jeden, jak zasłużysz, a w niektórych misjach to... W niektórych misjach to coś takiego, że jest takie zadanie, że można ten. I teraz dostaje się takiego mastera, co, co umie podwójnie skakać, normalnie jak lata. E, umie siak siekać, umie sprintować, tylko on się tak trochę kończy. O, może popchnięcie lotosu. Ach. Latający miecz. Ach. Zabicie tych Geonozjanów. Działko rozwalenie. Tak, tak, właśnie. Jestem mistrzem w mistrzowaniu. O! Zabić Geonozjana, tak. Zniszczyć to coś! To coś! Nie wiem, jak to zniszczyć, ale chyba po nogach. Tak, chyba po nogach. Po nogach. Po nogach! Je. Co do mnie bombę? To nie jestem psem. Nie jestem psem. Nie można mi tak rzucać, rzucać piłki od tak. Co ty? A to jeszcze wybuchowa piłka. To więc nie podskakuj, nie fikaj. No, no, no. No, po nogach cię, po nogach cię. Tak po nóżkach cię posiekać. Dobra. Olewam cię, jesteś głupkiem. Lecę! Lecę na ciebie. I łapaj. No co mi piłkę posyłają? Piłki mi posyłają. Ja jestem psem. Ja jestem psem. Ale fajne jest na przykład być mistrzem Windu albo w niektórych misjach takich e, ten, ale to trzeba sobie wyszukać. E, kiedyś e, kolega mi pokazał taką misję, gdzie można być kim się chce, imperatorem i imperator to normalnie super, Darthem Vaderem, mm, Chewbacką, wszystkim można być, no, co jest dostępne w tej grze. O kurde. Windu właśnie. Co mogę jeszcze go? Dziwne. Ale fajne.
To co, ja mam ich zabić? Ja mam ich... A tak, map Q. Misja. Tak to? Nie. Nie wiem co. Ale fajna mapa. <laughs> Chodzę i zabijam. Chodzę z mapą i zabijam droidy. Nie, sorry, niższe droidy, bo no, sztucznej inteligencji nie da się znisz- zabić. Tak fajnie. Uiii! Chyba muszę tych kolorów. Łup! Łup! Jep! Dobra.
You have to push the C I S back.
Uja! Co to?
Take over their bunker to the north.
C I A! C I A. Nie zalewaj. To C I A jest tutaj? Łodzią. A to jest głupie, bo trzeba się bronić przed nimi. O nie, nie, czekaj. No, no co mnie nie walisz, jak nie mam miecza? To, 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 to niesprawiedliwe. Zniknął. To jest nierealne, że tutaj z... Ła! Tutaj znikają.
Good job. May the Force be with you.
Jak kogoś się zabije, to albo niszczy, to znika. Jest! Wygrałem! Wygrałem pierwszą misję. I super.
Incredibly, the five oh first survived the crucible of Geonosis, emerging battle-hardened and ready for whatever the war would throw at us.
Okej. Nie, Saturn. No dobrze, to już... To już chyba będzie koniec odcinka. No tylko zobaczymy jaką... No dobra, to... To więc to już będzie koniec odcinka, to więc yy, do następnego odcinka. Yy, do zobaczenia. Żegna się z wami WOKS.